Po co sztangiście narkotyki?
Odreagowywanie stresu, tak się tłumaczy to po prostu, ale to jest nauk, w który się stopniowo wchodzi. Odurzając się marihuaną, ja wchodziłem w taki stan po prostu obojętności, takiego po prostu oderwania od rzeczywistości.
Czy sztanga jest ciężka?
Bardzo ciężka. W sensie sam gryf nie, ale jeżeli nakładamy już na nią, a ja nakładałem, jak wiesz, bardzo dużo, no dwukrotnie podrzuciłem 240 kg, to nie jest to samo, co wycisnąć czy przysiąść.
Ile?
Po prostu musisz ten ciężar zaatakować własnym ciałem i wejść pod niego, utrzymując go nad głową, a nie jest to do końca bezpieczne, więc znaczy jest bezpieczne, kiedy jesteś na to przygotowany, ale błąd może spowodować fatalne skutki.
Życie jest ciężkie?
Powiem tak, że walka taka duchowa nieraz jest o wiele cięższa dla mnie. Sytuacje w życiu, z którymi się zmagam, są o wiele trudniejsze niż te podejścia na pomoście.
Jak dźwigałeś ciężary, czy jak pojechałeś 3 razy na olimpiadę, brałeś Boga ze sobą?
Właśnie to jest ten problem, że ja wtedy Pana Boga nie znałem, bo nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Boga. I to, że ja się modliłem do Pana Boga, jak było mi ciężko, jak byłem w pobramkowych sytuacjach naprawdę trudnych, no bo jeżeli na Igrzyskach Olimpijskich wychodzisz do trzeciego podejścia, jak nie zaliczysz tego, a dwa poprzednie spaliłeś, więc jeżeli nie zaliczysz tego podejścia, to cię nie ma. Na całe życie zostaje ci plama taka na życiorysie, że spaliłeś Igrzyska Olimpijskie.
Witam Was serdecznie. Z tej strony Grzegorz Czerwicki, kanał Nie Jesteś Skazany. Zapraszam Was na kolejny odcinek Posłowia w Drodze. Jeżeli możesz, to chcę Cię prosić o to, żebyś dał subskrypcję, dał komentarz, dał lajka, bo dzięki Tobie ten kanał może się rozwijać, a ja mogę tworzyć coraz to nowe treści. Moim gościem dzisiaj jest Grzegorz Kleszcz. Przedstaw się, Grzesiu. Przede wszystkim dziękuję Ci, że jesteś.
Ja się gdzieś cieszę, że się spotkaliśmy, bo wiesz, że chciałem się z tobą spotkać, nawet dzwoniłem do ciebie.
Tak.
Fakt, że miałem sprawę, ale jest to wielka radość się spotkać z tobą. Robisz świetną robotę, wartościową, bardzo potrzebną i można nawet powiedzieć, że gdzieś się tam naśladuję, inspirujesz mnie w wielu kwestiach, więc dziękuję ci za to.
Bardzo mi miło.
Ja nazywam się Grzegorz Kleszcz, trzykrotnie reprezentowałem, miałem zaszczyt reprezentować nasz kraj na Igrzyskach Olimpijskich w Sydney w 2000 roku, w Atenach w 2004 i w Pekinie w 2008. No, jest to naprawdę wielkie szczęście, że zdrowie mi pozwoliło i różne okoliczności reprezentować nasz kraj aż trzykrotnie.
Wow.
Więc no jestem z tego dumny i chyba mam prawo być dumny, prawda?
Nieźle. No pewnie, powinieneś być dumny.
<laughs> Tak, tak.
Kim jeszcze jesteś na co dzień?
Przede wszystkim uważam się jako narzędzie w rękach Pana Boga, ponieważ otrzymałem wiele łask, mam wiele takich kotwic, które trzymają mnie Że mam zwrócone oczy ku niebu, ku Panu Bogu, bo doświadczyłem cudów, które zmieniły moje życie.
Okej.
Dla mnie jest cudem, kiedy ja potrafię wybaczyć drugiemu człowiekowi i widzę, jak Pan Bóg mnie zmienia. Także jestem narzędziem w rękach Boga, jestem ojcem, mężem, ojcem czwórki dzieci, w tym bliźniaków Mirona i Mikołaja, mężem Agnieszki, mojej żony, która mnie wspiera, która jest... Ale też staram się być, bo nie wiem, czy jestem, ale staram się być takim, tak podobnie jak ty, takim przewodnikiem, takim światłem dla nawet osadzonych, bo też spotykam się w ośrodkach wychowawczych z młodzieżą i wiem, że ta praca jest wartościowa, bo można powiedzieć, że to jest praca, misja, ale też praca, no bo wymaga to wysiłku, pojechać, spotkać się. Tak jak wspominałeś, też jest to dla mnie też jakiś stres czasami, no bo wchodzę w środowisko, które nie wiem, jak mnie przyjmie, jak zaakceptuje, co się będzie działo, prawda? Zazwyczaj jest wszystko dobrze, ale moje na przykład świadectwo było puszczane przez głośniki w więzieniach dzięki koledze Pawłowi Puszowi z Ziarna Nadziei, który też bardzo pomaga więźniom właśnie dzięki prasie, wywiadom. Więc też moim powołaniem, może nie powołaniem, ale taką miałem chęć przez to, że w moim życiu rozlało się zło i ja w pewnym momencie myślałem, że ja już jestem przegrany, zniszczony i do niczego się nie nadaję. I kiedy zrozumiałem, że ja swoim przykładem mogę komuś pomóc, bo mi naprawdę wiele osób pomogło, ich słowa i osoby, które mnie zainspirowały. Ja też chcę być taką osobą, bo wiem, że ta misja, te moje działanie ma wielką wartość dla wielu ludzi i bardzo mnie to cieszy, bo wiesz, dobro wraca, nie?
Tak.
Jeżeli ty oddajesz komuś dobro, a ja naprawdę przychodzę z otwartym sercem do tych ludzi, nieważne kim oni są, jeżeli oni chcą mnie posłuchać, często młodsi ode mnie, czy uczniowie, czy właśnie wychowankowie ośrodków wychowawczych, więc w każdym tym miejscu chcę pokazać, bo to naprawdę nie jest takie oczywiste. Sam wiesz, Grzesiek, jak wyglądały nasze początki, bo miałem może nie tak drastyczne rzeczy przeżywałem jak ty, ale naprawdę też nieprzyjemnych wiele sytuacji mnie spotkało, delikatnie mówiąc.
Tak.
Więc wiem, jak wtedy człowiek myśli młody, jak jest zagubiony często i taki sportowiec, osoba, która gdzieś jest tam widoczna w mediach, i jeżeli przyjdzie, zwróci się do niego z taką serdecznością, bezpośrednością, wiem, że to może zasiać właśnie te ziarno w ich sercu, a Pan Bóg już daje wzrost.
Dobra, to chciałbym Cię poprosić, żebyś powiedział przynajmniej o dwóch rzeczach, może o trzech. Pierwsze, o swojej ciemności, nie? W której byłeś w swoim życiu, pomimo tego, że byłeś 3 razy na olimpiadzie,
Tak.
pomimo tego, że dźwigałeś te ciężary, nie? To co było taką ciemnością, której nie byłeś w stanie udźwignąć? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, Jakie słowo wyciągnęło cię z tego? Dobra? A trzecie pytanie, co ci daje Pismo Święte?
Mhm.
Cześć, witaj, nazywam się Grzegorz Czerwicki. Dziękuję Ci, że jesteś na tym kanale. Jeżeli podoba Ci się odcinek, treść, którą właśnie oglądasz, to daj subskrypcję, daj łapkę w górę. Proszę Cię, daj komentarz, bo dzięki Tobie mogę wzrastać, dzięki Tobie mogę się rozwijać i mogę tworzyć nowe treści i pokazywać ludzi, którzy wychodzą z więzienia, zmieniają swoje życie, a do tego mogę zabierać Cię do zakładu karnego i opowiadać z pierwszej ręki opowieści, jakie tam się działy. Daj suba, daj łapkę. Dzięki, że jesteś. Zacznij od którego chcesz.
Ja powiem tak, że wszystkie te pytania, które zadałeś, się wiążą ze sobą, jakoś przenikają się, bo ta ciemność, o którą pytałeś na początku, to wynikała z grzechu. Przecież ja widzę dzisiaj wyraźnie, że wszystkie moje działania, powiedzmy gdzieś nadużywanie alkoholu, mimo że dla przykładu, bo zacznę od alkoholu, każda impreza, powiedzmy taka mocna, świętowanie po zawodach i tak dalej, gdzie wydawało się, to było jakieś zło, czy co tam było to zło. I ono gdzieś tam zostawiało ślad w sercu, prawda? Niektórzy sobie to bagatelizują, prawda? Jak mówią o tym, o resecie i tak dalej. A jeszcze ja się usprawiedliwiałem, że skoro ja ciężko pracuję w ciągu tygodnia, właściwie od poniedziałku do soboty trenuję, jem odżywki, jestem w saunie, na basenie, że to się nic nie stanie, jak powiedzmy tam w sobotę, czy tam po zawodach, jak uderzymy mocniej, prawda? A to było to zło, które się rozlewało.
Mhm.
I jeszcze moje przeżycia z wczesnej młodości, właściwie z dzieciństwa, które były bardzo trudne i ciężko mi o tym mówić. Ja podziwiam twoją odwagę, Grzesiek, naprawdę, szczerość w tym, co opowiadasz o tych trudnych historiach, bo ja naprawdę jeszcze nie potrafię i też nie chcę sprawiać przykrości mojemu ojcu, który dzięki Bogu żyje. Ja go rozumiem, wybaczyłem mu wszystko, on mi wybaczył, bo też potrzebowałem jego wybaczenia, mam nadzieję, ale nasze relacje się poprawiają.
Mhm.
I te wszystkie rzeczy powodowały, że wiesz, ten balast doświadczeń plus te moje, które dokładałem, to była ta ciemność. I to była ta ciemność, którą niosłem ze sobą, bo to objawiało się różnymi lękami, objawiało się agresją, relacje się psuły z ludźmi często, pycha, to jest za każdym razem grzech plus niewybaczenie sobie i innym. To jest potwornym obciążeniem, trucizną i zachęcam wszystkich, którzy niech zaczną pracować, że komuś nie a przede wszystkim sobie.
Mhm.
Trzeba zacząć od wybaczenia sobie, żeby mógł wybaczyć komuś innemu. To jest pierwsza rzecz. Druga, to co mnie zmieniło, Słowo Boże, to zmieniło mnie przede wszystkim te słowa Pana Jezusa, że choćbyś był jak zakrwawiona szmata, jak purpura, tam jest powiedziane delikatnie, ale to ja to specjalnie tak dosadnie mówię, że choćbyś był jak zakrwawiona szmata, na śnieg cię Biblia, będziesz bielszy niż wełna.
Tak, tak, tak. Dobrze. Bo o to chodzi.
Pan Jezus mówi to w tych symbolach, zawsze mówił w takich symbolach, żeby to przez wieki, tysiąclecia trwało to słowo, że nie ma takiego grzechu, nie ma takiego grzechu, z którego Pan Bóg cię nie wyciągnie. A po ludzku jest to niemożliwe. Przecież jeżeli... Co było moim problemem, moją ciemnością? Że ja wiedząc, co zrobiłem jednej, drugiej czy trzeciej osobie, co powiedziałem, pobiłem, wiesz, kogo, w sposób, ja nie mogłem sobie wybaczyć tego też, bolało mnie to bardzo, że ja bez powodu pobiłem niektórych kolegów. Wręcz zacząłem sobie mówić tak, że dziękować nawet za to, że ja zostałem pobity, gdzieś tam nie raz, nie dwa, że w jakiś sposób zadośćuczynienie, ja to traktowałem jako zadośćuczynienie, że już później jak zacząłem się nawracać i zrozumiałem to zło, że te moje uderzenia, które otrzymałem, że to było po prostu jak jakieś takie odkupienie za to, że ja komuś krzywdę zrobiłem, prawda? Więc te wszystkie rzeczy bardzo mi ciążyły i te słowa Pana Jezusa, że nie ma takiego grzechu, nie ma, który ja ci nie wybaczę. Oczywiście, jeżeli jest zadośćuczynienie, i oczywiście do tego wszystkiego musi być Eucharystia, spowiedź generalna, to wszystko, ale od tego się zaczyna, od wybaczenia.
Tak.
I a propos słowa, to bardzo ogromne wrażenie, ja do dziś słucham regularnie w środy w Radiu Maryja, są homilie Jana Pawła II. Mówię dlatego w radiu, bo jeżdżę na co dzień często dużo samochodem, na tym polega moja praca, <laughs> którą bardzo lubię, bo jeżdżę w takich trasach bardzo przyjemnych i tak dalej, więc często, więc słucham w radiu, lub w telefonie na YouTubie czy gdzieś słów Jana Pawła II, który był tak przeniknięty Duchem Świętym, że w jego słowa wprost można pisać książkę i tam się nie znajdzie błędu, prawda?
Mhm.
Był tak mądry człowiek, po ludzku patrząc, kapłan, Ojciec Święty. I też słowa Ojca Świętego wyrwały mnie z ciemności, dały mi nadzieję podczas tego snu proroczego, o którym często opowiadam.
Mhm.
Więc Jan Paweł II przyprowadził mnie do Maryi, bo on był bardzo maryjny. Totus tuus, jego zawołanie było. Ja też to zawołanie wziąłem sobie do serca i też jest, cały czas powtarzam, że jestem cały Twój, Maryjo. Zresztą ten traktat 33-dniowy, zawierzenie Jezusowi przez ręce Maryi, ja go przeszedłem, zawierzyłem się i ja wszystkie moje dobre uczynki oddaję Maryi, żeby ona nimi dysponowała dzięki temu traktatowi.
Więc to Słowo Boże też ma związek z Maryją, bo ona jest naszą najdoskonalszą przewodniczką, hetmanką i tak jak mówił mój kolega antyterrorysta, policjant, to są prawdziwe tarcze antyrakietowe. On mi opowiadał i wysłał mi film, jak do Lublińca przywiózł obraz Matki Bożej i komandosi z Lublińca, elitarna jednostka, wszyscy krzyżem leżeli, modlili się na różańcach, zawierzyli jednostkę, bo ludzie, którzy, można powiedzieć, nie mają lęku w sercu, tak patrząc z boku, to są często czarne pasy w karate, świetnie władający bronią, mający do dyspozycji najlepszy sprzęt, prawda, bojowy. Oni wiedzą, że to po ludzku nie ma znaczenia, że tylko Maryja może nas obronić. Także to Słowo Boże mnie przenika cały czas, ponieważ ja wiem, że ono buduje, ono mnie leczy, ono mnie zmienia. Ja to, co opowiadałem wcześniej, że ja potrafię wybaczyć drugiemu człowiekowi, modlić się o niego, mimo że on mnie atakuje, wyrządza mi krzywdę. Na początku wiadomo, ja to oddaję długo Panu Bogu, na mszy, przed Najświętszym Sakramentem, bo ten proces też musi nas zmienić, nasze serce i ja mówię zawsze, dlatego polecam Ci, bracie i siostro, że oddawaj swoje problemy, swój gniew, swoje bolączki Panu Bogu prostymi słowami. Jezu, zajmij się tym. Jezu, Ty się tym zajmij.
Jezu, chcę Ci zaufać.
I chciałem jeszcze zaznaczyć tu bardzo ważne słowo, że to, co powiedziałem wcześniej, nieznajomość Pisma Świętego, nieznajomość Słowa Bożego jest nieznajomością Boga. Więc jeżeli chcecie poznać Boga, zrozumieć, co te świry tu do was mówią, to musicie zacząć czytać Pismo Święte, nie?
Chciejcie, a powiedz mi jakiś fragment z Pisma Świętego, tak na szybko, który jakoś teraz Ci się pojawia, powiedzmy, w głowie. Nie słyszysz Pismo Święte, no to jest jakiś fragment, albo jakaś sytuacja z Pisma Świętego, która Ciebie porusza.
Mhm. I najbardziej porusza mnie Nowy Testament, mimo że kiedyś czytałem bardzo dużo Starego Testamentu, ale to było bardziej takie z ciekawości, Księgę Mądrości. Ja zawsze szukałem gdzieś tej, wiesz, jak były te poszukiwania, a jeszcze w tych nałogach, w tym wszystkim tkwiłem, ale poszukiwałem już, to w człowieku jest, że poszukujemy tej prawdy Boga, mimo nawet, że my nie wiemy, że my właśnie Boga szukamy, bo wszystkie nasze korzenie są w Bogu. Człowiek jest, jeżeli jest odcięty od Boga, to jest odcięty od źródła i zaczyna umierać. Tak jak kwiat, jak drzewo. Więc kiedyś, a teraz Nowy Testament i słowa Pawła, apostoła, on był dla mnie, jest najbliższym, mimo że on nie znał Jezusa osobiście, on go poznał dopiero na pustyni, kiedy oślepił go Pawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz, prawda?
Ale on jest bliski, bo to był wojownik, to był żołnierz, tak ze względów sportowych jakoś mi się <laughs> łatwiej mi do niego i jego słowa pierwsze mi przychodzą na myśl: w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Dlaczego o tym mówię? Bo to jest, można powiedzieć, wieńczące słowa. Ja często moje wywiady, jakieś tam spotkania kończę tymi słowami, ale dlaczego one są tak ważne? W dobrych zawodach wziąłem udział. Czyli to Pismo Święte, wiara, przekazywanie tego innym, to są te dobre zawody. Wiary ustrzegłem. Ja widziałem wielu księży, którymi rozmawiałem, którzy porzucili kapłaństwo i związali się z kobietami, które rozbijając przy tym małżeństwa, więc które już miały dzieci swoje, więc to mimo tego ja nie potępiam tych kapłanów, bo szatan atakuje, to jest pierwsza linia obrony, kapłani, oni są pierwsi atakowani przez złego, więc wiary ustrzegłem. Grzegorz, nikt nie wie, czy ja, czy ty, czy my ustrzeżemy wiary, to tylko Bóg nas chroni przed utratą.
Tak, na ten moment jest okej, ale nie wiadomo jak będzie.
Tak, tak, nie wiadomo co będzie, więc wiary ustrzegłem. To na końcu życia powiedzieć, że wiary ustrzegłem, bieg ukończyłem, czyli umieram, ale wieniec zwycięstwa, nie? To, co mówi Paweł, spocznie na moich skroniach. Spoczął na moich skroniach, powiedział, że spoczął, więc on już wiedział, że ten wieniec zwycięstwa spoczął, bo on już miał taką łączność z Panem Bogiem, która, no to był niezwykły apostoł. Jego listy, zachęcam wszystkich do czytania listu świętego Pawła, szczególnie ja mam Biblię audio, sobie wieczorem włączam i Mariusz Benoit czyta listy świętego Pawła i to jest jeszcze głos jego jeszcze bardziej, bo wiara rodzi się ze słuchania, też kolejny fragment z Pisma Świętego. Więc ja słucham listów najczęściej, ale też w kościele bardzo lubię, bardzo mówią do mnie słowa często, które są akurat skierowane do mnie, bo jestem w takiej sytuacji, gdzie potrzebuję tego i to, co powiedziałem wcześniej, bardzo duży wpływ na mnie wywarły te słowa o tym, że Pan Bóg nam wybacza, czyli nie ma grzechu, to co wspomniałem wcześniej, którego Pan Bóg nam nie wybaczył. I teraz to są, jakby w tym momencie to są takie najważniejsze rzeczy, o których chciałem powiedzieć, a wiadomo, tych cytatów jest więcej, także tak, tak, tak,
Nie, wystarczy ten jeden, bo on jest naprawdę bardzo dobry. Brzmiało to, co miało wybrzmieć. Ale chciałem tak dodać od siebie, nie? Bo każdy z nas ma marzenia. Wierzę, że wy też macie marzenia, ty też masz marzenia. Miałeś marzenia kiedyś o książce.
tak,
Podzieliłeś się w ogóle kiedyś tymi marzeniami, jak przeczytałeś książkę Nie jesteś skazany, że chciałbyś, żeby ta książka twoja w ogóle została kiedyś tam wydana, czy jest w ogóle możliwość, żeby ona została wydana.
tak, dokładnie.
I pamiętam, co ci wtedy powiedziałem, no co wtedy też powiedziałem pod kątem tego, żeby no marzyć, nie? A marzenia się naprawdę mogą wydarzyć i no i co się dzieje?
Tak. Jest w ogóle, dzieje się mnóstwo rzeczy.
Ale powiedz, co się dzieje tak konkretnie, nie?
No, dzieje się to, że jestem w RTCK, że książkę, nagrywaliśmy teledysk.
Mhm. Mhm.
Arkadio, brat Kamila, szefa RTCK, zrobił kawałek promocyjny specjalnie dla mnie i dla promocji tej książki, więc spotykam się z ludźmi, którzy gdzieś tam ogromny wpływ mieli na moje życie, tacy jak Wojciech Sumliński, dziennikarz śledczy, czy Marek Piotrowski, Kickboxer, to jeśli ktoś nie widział filmu Kickboxer Marka Babuta, on też chyba jest Marek, przepraszam, bo zapomniałem, ale reżyser, który nakręcił Wojownika jest, film ten jest na YouTubie, także polecam wszystkim.
Mhm.
Ja się spotkałem z Markiem Piotrowskim, z Wojciechem Sumlińskim, zaprzyjaźniliśmy się, więc no dzieje się bardzo dużo. Ten głos mój jest coraz bardziej słyszalny, a książka sama była, tak jak powiedziałeś, dla mnie terapią, więc to są też bardzo dobre rzeczy, które się wydarzyły, które cały czas jakby sytuacja się zmienia i to jest takie właśnie spełnienie moich marzeń. Więc ja miałem to szczęście, że w życiu spełniłem wiele marzeń i to się nadal dzieje. Ja mam kolejne projekty, które chcę realizować i to są też moje marzenia, więc zachęcam wszystkich do realizacji marzeń. To wymaga wysiłku, odwagi, ale to nie jest aż taka, powiedzmy, trudna sprawa. Jak się mówi, jak chcesz dojść w góry, no to załóż buty, zejdź z kanapy i idź, prawda? Zrób ten pierwszy krok, a potem następny i następny. I tak to działa.
No i właśnie ta książka będzie miała swoje miejsce, będzie wydana w RTCK. Jak już będzie wydana, bo pewnie odcinek się pojawi wcześniej, ale jak już będzie wydana, podlinkuję Wam też tutaj na dole, żebyście mogli po prostu tą książkę, wiecie, nabyć, zobaczyć, bo historia Grześka no jest naprawdę niesamowita.
Dziękuję Ci bardzo.
Patrząc na to, gdzie był, czyli no nie każdy może być na olimpiadzie. Był na olimpiadzie, przeszedł drogę, był uzależniony. Obecnie jest czysty, ma wspaniałą żonę, czwórkę dzieci, realizuje się w życiu codziennym, ale najważniejsze, co w naszej rozmowie wybrzmiewa, jak z nim rozmawiam, to czyta Pismo Święte i widać, że zna tego Boga, o którym czyta. Bo nieznajomość Pisma mówi o nieznajomości Boga. I tym akcentem zakończę. Bardzo Ci dziękuję.
Ja również jestem przeszczęśliwy. Dzisiaj jest fajna energia, jest moc.
Super.
<laughs> I działamy, Grzesiek.
Działamy dalej, my lecimy dalej. Was bardzo zapraszam do tego, żeby dać suba.
I wszystkie rzeczy, które byście się chcieli dowiedzieć na temat Grześka, zostaną też podane na dole. A może ktoś wpadnie na pomysł, żeby go zaprosić do szkoły. To też zostawię kontakt do Grześka, więc
Oczywiście jestem otwarty na takie zaproszenia. Jest to wielka radość dla mnie, kiedy mówię do ludzi młodych, mogę ich zainspirować i skierować na tą właściwą drogę, bo dzisiaj naprawdę jest wiele zagrożeń, świat naprawdę ma wiele pułapek dla takich młodych ludzi i wierzcie mi, jesteście inteligentni, mądrzy, ale naprawdę można was oszukać. To trzeba dużej wiedzy i doświadczenia, żeby nie dać się oszukać dzisiaj.
amen.
Amen.
Trzymajcie się z Bogiem. Hej!